Mąż uponiżył żonę przed swoją matką podczas rodzinnej kolacji. Następnego dnia przeczytał list, który sprawił, że żałował. Jakub i Maria byli małżeństwem od ośmiu lat. Ostatni rok nie był jednak łatwy. Jakub, który z natury bywał dumny i czasami zbyt impulsywny, pozwolił sobie na coś, co pozostawiło niezatarty ślad w ich związku. Podczas rodzinnej kolacji u jego matki, Anny, Jakub publicznie zakpił z Marii, nawiązując do jej nieudanej próby przygotowania deseru. Śmiech gości w salonie był głośny, a Maria, choć próbowała się uśmiechnąć, czuła, jak serce łamie się na drobne kawałki. Tej nocy wrócili do domu w ciszy. Jakub, nieświadomy głębi swojego błędu, zignorował milczenie żony i poszedł spać. Maria, jednak, nie zmrużyła oka. Gdy słońce zaczęło wstawać, podjęła decyzję, która miała zmienić wszystko. Następnego dnia Jakub znalazł na stole list. Otworzył go z lekką ciekawością, lecz już po kilku zdaniach jego twarz zbielała. Maria pisała o bólu, który czuła przez lata, o chwilach, w których czuła się niewidzialna i niedoceniana. Nigdy nie chciałam być tylko cieniem twojej matki, pisała. Zawsze pragnęłam być dla ciebie partnerką, a nie kimś, kogo używasz do rozśmieszania innych. List kończył się słowami: nie szukaj mnie. Potrzebuję czasu, by zrozumieć, kim jestem, bez cienia twoich słów i oczekiwań. Może wtedy zrozumiesz, co straciłeś. Jakub stał osłupiały, trzymając list w drżących dłoniach. W głowie krążyły tysiące pytań. Czy Maria naprawdę odeszła? Gdzie mogła się udać? Czy jeszcze kiedykolwiek będzie miał szansę ją przeprosić? Jedno było pewne, ten list nie był końcem, a początkiem czegoś, czego Jakub jeszcze nie rozumiał. Jakub przez długi czas stał nieruchomo, trzymając list w rękach. Słowa Marii odbijały się echem w jego myślach. Nigdy wcześniej nie dostrzegł, jak głęboko ją ranił. Był przekonany, że jego żarty są nieszkodliwe, że Maria rozumie, iż to tylko sposób na rozładowanie napięcia w rodzinie. Teraz jednak, po jej odejściu, zaczynał zdawać sobie sprawę z czegoś, czego wcześniej nie chciał widzieć. Maria była nieszczęśliwa od dłuższego czasu, a on tego nie zauważył. Zamiast zareagować impulsywnie, jak miał w zwyczaju, Jakub postanowił działać inaczej. Przysiadł na krześle przy kuchennym stole i zaczął analizować ostatnie miesiące ich wspólnego życia. Wspomnienia przelatywały przez jego umysł. Chwile, w których Maria próbowała z nim porozmawiać, jej ciche spojrzenia, momenty, gdy wycofywała się z rozmowy, a on to ignorował. Zaczął zauważać wzory, które wcześniej mu umykały. Każda myśl była jak cios w serce, ale wiedział, że musi stawić temu czoła. Postanowił odszukać Marię, ale nie, by ją zmusić do powrotu.
Chciał zrozumieć, czego naprawdę potrzebowała. Tego dnia Jakub wziął wolne w pracy i poświęcił czas na odkrycie śladów, które mogłyby go do niej doprowadzić. Otworzył jej szufladę w sypialni, była pusta. Na półce brakowało kilku książek, a w garderobie jej ulubiona kurtka również zniknęła. Nie chciał dzwonić do jej przyjaciół ani rodziny, by nie wywierać na niej presji. Zamiast tego zaczął szukać w miejscach, które były dla niej ważne. Najpierw odwiedził pobliski park, gdzie często spacerowali. Potem kawiarnię, w której Maria uwielbiała spędzać czas, czytając książki. Wszystkie te miejsca były puste, jakby Maria zapadła się pod ziemię. Wieczorem wrócił do domu zrezygnowany. Na stole znalazł jednak coś, czego tam rano nie było – klucz. Należał do domku letniskowego, który odziedziczyli po dziadkach Marii. Serce Jakuba przyspieszyło. Czy to był znak, że Maria chciała, by ją tam odnalazł? A może zostawiła klucz celowo, chcąc, by zrozumiał, jak bardzo była związana z tym miejscem. Nie czekał długo. Wziął klucz i ruszył w drogę. Podróż była długa, ale wypełniona myślami. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył światło w oknie domku. Zatrzymał się na chwilę, niepewny, co zrobić. Czy Maria chciała, by wszedł, czy to był jej sposób na zamknięcie ich wspólnej historii? Jakub stał w ciemności, słysząc jedynie wiatr. Ostatecznie podjął decyzję, ale wiedział, że od tego, co zrobi teraz, zależy cała ich przyszłość. I właśnie wtedy, gdy postawił pierwszy krok, usłyszał dźwięk za sobą, jakby ktoś go obserwował. Jakub odwrócił się gwałtownie, a jego serce zamarło na chwilę. W mroku dostrzegł jedynie cień poruszający się między drzewami. Przez moment zastanawiał się, czy to tylko jego wyobraźnia płata mu figle, czy może rzeczywiście ktoś tam był. Kroki na suchych liściach zdawały się zbliżać, a Jakub czuł, jak napięcie narasta.
Maja!
Chciał zawołać, ale głos ugrzązł mu w gardle. Zamiast tego zrobił kilka kroków w stronę lasu, by lepiej zobaczyć, co się dzieje. Nagle ciszę przeciął trzask łamanej gałęzi. Jakub zamrugał, a kiedy ponownie spojrzał, cień zniknął. Nie miał czasu na zastanawianie się. Jeśli to była Maria, musiał ją odnaleźć. Ruszył w głąb lasu, wołając jej imię. Odpowiedziała mu jedynie cisza i szelest liści. Po kilku minutach zauważył coś nietypowego, niewielki kawałek materiału przyczepiony do krzewu. Podszedł bliżej i rozpoznał, że to skrawek szalika Marii. Ten sam, który nosiła podczas ich wspólnych wypadów do lasu. Zaczął podążać tropem, który wydawał się wyznaczać jego żona. Szalik, drobne ślady butów w miękkiej ziemi, a potem delikatne zarysowania na korze drzew, jakby ktoś zaznaczał swoją drogę.
Wszystko prowadziło go głębiej, aż w końcu dotarł do polany, gdzie znajdował się stary, porzucony dom, o którym Jakub zupełnie zapomniał. Był tam tylko raz, wiele lat temu, podczas jednej z pierwszych wypraw z Marią. Światło księżyca oświetlało dom, sprawiając, że wyglądał niemal nierealnie. Drzwi były uchylone. Jakub podszedł ostrożnie i zajrzał do środka. W środku panowała cisza, ale na stole leżała książka, którą Maria czytała jeszcze niedawno. Obok niej znajdował się list, tym razem zaadresowany do niego. Jakub wziął go do ręki, serce bijące jak oszalałe. Rozpoznał pismo Marii. Jakubie, jeśli znalazłeś ten list, to znaczy, że nie poddałeś się tak łatwo. Ale zanim wejdziemy w rozmowę, musisz odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. Co naprawdę oznaczało dla ciebie nasze życie? Tylko wtedy będziesz gotowy mnie zrozumieć. Podpisu nie było. Jakub usiadł na starym krześle, a cisza otaczała go niczym gruby mur. Co Maria chciała mu przekazać? Czy to była próba, którą musiał przejść, czy może jedynie kolejna wskazówka prowadząca do prawdy, którą przez lata ignorował? Wszystko wydawało się teraz zawieszone między przeszłością a przyszłością. I wtedy usłyszał skrzypienie desek na górnym piętrze domu. Jakub zamarł, wpatrując się w sufit. Skrzypienie desek rozchodziło się po starym domu jak echo czegoś, co miało wkrótce nadejść. Czuł, jak adrenalina przepływa przez jego ciało, a dłoń, w której trzymał list, lekko drżała. Czy to była Maja? Czy może ktoś inny, kto znał to miejsce? Myśli przetaczały się przez jego głowę niczym burza, ale nie mógł pozwolić sobie na bezczynność. Powoli wstał, a każdy krok w stronę schodów zdawał się być cięższy od poprzedniego. Zgrzyt drewna pod jego stopami odbijał się od ścian, wypełniając ciszę. Kiedy dotarł do podnóża schodów, uniósł wzrok, drzwi do jednego z pokoi na górze były lekko uchylone, a za nich przebijał się delikatny promień światła. Maja! Zapytał, ale jego głos był cichy i niepewny, jakby bał się, że odpowiedź, którą usłyszy, nie będzie tą, której pragnie. Cisza była jego jedyną odpowiedzią. Wspiął się na schody, powoli, nasłuchując każdego dźwięku. Gdy dotarł na górę, zobaczył coś, co wprawiło go w osłupienie. W pokoju znajdowało się małe biurko, a na nim leżały zdjęcia. Jakub podszedł bliżej i zorientował się, że to fotografie z ich wspólnego życia. Ich ślub, wycieczki, wspólne wieczory w domu, chwile, które wydawały się zapomniane, teraz leżały przed nim jak świadectwo ich historii. Wśród zdjęć była też kartka, napisana tym samym charakterystycznym pismem Marii. Jakubie, zanim zaczniesz mnie szukać, musisz zrozumieć, że to miejsce nie jest końcem, lecz początkiem.
Każde zdjęcie przypomina, kim byliśmy, ale też pokazuje, gdzie zaczęliśmy się oddalać. Przemyśl to, zanim pójdziesz dalej. Prawdziwa odpowiedź nie leży w moich słowach, lecz w twoich uczynkach. Jakub wpatrywał się w kartkę, próbując zrozumieć jej znaczenie. W głowie miał tysiące pytań. Co Maria chciała, by zrozumiał? Dlaczego prowadziła go w ten sposób, zostawiając ślady, ale unikając bezpośredniego kontaktu? Nagle jego uwagę przyciągnął dźwięk za oknem. Otworzył je i spojrzał na zewnątrz. W świetle księżyca dostrzegł postać oddalającą się w stronę lasu. Była to sylwetka kobiety zbyt znajoma, by mógł ją pomylić z kimkolwiek innym. Bez zastanowienia rzucił się w pogoń. Wybiegł z domu i wbiegł między drzewa, wołając jej imię.
Maria!
Krzyczał, ale odpowiedziało mu tylko echo. Postać była szybka, niemal jakby prowadziła go w określonym kierunku. Jakub, zmęczony, zaczął tracić nadzieję, ale wtedy dotarł na skraj polany, gdzie ujrzał coś, co sprawiło, że zamarł. Na środku polany znajdowała się ławka, a na niej siedziała Maja, z dłońmi splecionymi na kolanach, wpatrując się w gwiazdy. Nie odwróciła się, gdy się zbliżył. Wydawała się spokojna, jakby wiedziała, że Jakub w końcu do niej dotrze. Ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, Maria wstała i zaczęła iść w inną stronę, zostawiając na ławce kolejną kartkę. Jakub podszedł, czując, jak jego serce bije w szaleńczym rytmie. Podniósł kartkę i przeczytał jedynie trzy słowa. To jeszcze nie koniec. Jakub wpatrywał się w te trzy słowa, jakby kryły w sobie odpowiedź na wszystkie pytania, które od miesięcy go dręczyły. To jeszcze nie koniec. Miał wrażenie, że Maria nie tylko starała się mu coś przekazać, ale także przygotowywała go na coś znacznie większego. W głowie kłębiły się emocje od złości, przez żal, aż po nadzieję. W końcu podniósł wzrok i zobaczył, że Maria zniknęła w ciemności lasu. Tym razem jednak nie rzucił się za nią w pogoń. Zamiast tego usiadł na ławce, pozwalając sobie na chwilę ciszy. Przez długi czas siedział tam, analizując wszystko, co wydarzyło się w ostatnich dniach. Rozumiał już, że pogoń za Marią nie była tylko fizycznym ściganiem jej kroków, ale także próbą odnalezienia tego, co stracił w swoim sercu. Maria nie potrzebowała jego obecności, potrzebowała zmiany. A Jakub wiedział, że ta zmiana zaczyna się w nim.
Nazajutrz wrócił do miasta, do ich wspólnego domu, który teraz wydawał mu się pusty i zimny. Postanowił jednak, że nie będzie czekał bezczynnie na jej powrót. Zaczął odbudowywać siebie, kawałek po kawałku. Przeprosił tych, których w swoim życiu zranił, nie tylko Marię, ale także przyjaciół, rodzinę i siebie samego. Poszukał terapii, by zrozumieć swoje impulsy i nauczyć się, jak lepiej komunikować swoje uczucia. Każdy dzień był trudny, ale Jakub czuł, że robi to nie tylko dla niej, ale i dla siebie. Minęły miesiące. Pewnego jesiennego dnia, gdy liście pokrywały ziemię złotym kobiercem, Jakub otrzymał wiadomość. Była to kartka pocztowa z obrazkiem lasu, który przypominał mu miejsce, w którym widział Marię po raz ostatni. Na odwrocie znajdowały się tylko trzy zdania. Zawsze wiedziałam, że potrafisz się zmienić. Wrócę, gdy będziemy gotowi na nowy początek. Dziękuję za to, że odnalazłeś siebie. Kropka. Jakub przeczytał te słowa kilkakrotnie, a łzy spłynęły mu po policzkach. Nie wiedział, kiedy dokładnie Maria wróci, ani czy ich życie kiedykolwiek będzie takie samo. Ale wiedział jedno, tym razem będzie gotowy. Bez względu na to, co przyniesie przyszłość, nauczył się, jak kochać Marię na nowo, zaczynając od miłości do samego siebie. Kilka dni później, podczas spaceru w parku, zobaczył ją. Maria stała pod drzewem, ubrana w ten sam szalik, który zostawiła na krzewie tamtej nocy. Ich spojrzenia spotkały się, a Jakub poczuł, że czas na chwilę się zatrzymał. Maria uśmiechnęła się lekko, a on wiedział, że choć droga była trudna, teraz oboje stoją na progu nowego początku. Podszedł do niej powoli, czując, że każda chwila warta była tego momentu. Maria wyciągnęła rękę, a on ją ujął, wiedząc, że to, co ich czeka, będzie inne, bardziej świadome, bardziej prawdziwe. I w tej chwili Jakub zrozumiał, to nie był koniec. To był dopiero początek.